Hej, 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 siemano, witajcie w kolejnej misji operacyjnej. Tym razem kolejny tryb obrońca. Musimy zamknąć piątki,
You up for a little challenge?
rozwalić troszkę bocików, tak więc jedziemy. Dobra, co bierzesz? Wejście? Czy...
Może być wejście tutaj.
Dobra. Tutaj, tu stań, tu gdzie ja, tu. Nie tak na blisko, żebyś mógł się schować.
No wiem, dobra.
Idą od mojej strony. Wejście będzie. Wejście. Jest. Jeszcze jeden. Nice.
Kurwa, że to z USP się lepiej strzela niż z tego gówna.
Takie życie.
Ja pierdolę, jak weszłem na deathmatcha, to nikogo nie mogłem zabić.
Dobra, idę. Na krótko idę. Pilnuj tam bramę i tego.
O kurwa, to nie można.
Tam nie. Idą od mojej strony. Idą.
Mumy są. O, jebana jaka rzeź.
Nice.
<laughs>
Ważne, że zabici. Dobra, kupuj granaty.
Christ. There's a big boy coming your way.
Właśnie.
Dymnego tu rzucę w te drzwi może, co?
Gruby.
Czy w tamte?
Czekaj. Ja tu patrzę. Idą. Głównym wejdą.
Coś cicho. Nie wiem, czy na górze nie będą.
Nie wiem. Idą.
Jakoś cisza.
Główne. Patrz górę też.
No, staram się. Głównym wchodzę.
Dobra.
You're doing great.
Gruby gdzie? Biegną. Flash. Nice.
Chuj mnie gonił pierdolony, czaisz to? <laughs> O skurwiel, ja wypierdolam, go nie ma.
No, a co ty myślałeś?
Dobra, granaty są. To teraz tylko, ale kurwa oni będą dobrze.
Dobra, jeszcze raz to samo. Ostatnich pięciu. Wchodzą głównym. Wchodzą. Główne. Już są.
Lecz się.
You now. Kill the remaining Phoenix and wait for back.
Kurwa, zabiły mnie.
As long as we stand together, nothing can stop us.
Nice.
Udało się to, ja pierdolę.
Nice work.
Włos.
Jest dobrze. Gites.
Kurwa, ten jeden chuj nie musiał zabić.
No i dobra. Po misji. W sumie była bardzo szybka, ale mimo to dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej.